Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam was na filmik z moich urodzin siedemnastych. Pokażę wam, co robię i tak dalej. A więc kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. Popatrzcie, już wczoraj było pusto, była chlapa, już praktycznie wiosna, a teraz jest znowu śnieg, napadało raz w nocy, była burza śnieżna nad ranem i znowu mamy śnieg. Nagrywam ten klip po raz chyba pięćdziesiąty i za każdym razem coś źle mówię i mam już dość tego, więc powiem teraz szybko i jasno wszystko. Jest poniedziałek! Jutro mam urodziny, osiemnastego stycznia. Oczywiście Wy nie będziecie widzieć tego filmiku osiemnastego stycznia, e, tylko kilka dni później. Oczywiście. E, I tak, ja zapomniałam się dzisiaj do Was wcześniej odezwać, dlatego że myłam włosy, które zresztą jeszcze teraz mi schną trochę. E, i, e, I później Wam trochę nagrywałam, e, jak wcierałam tam wcierkę i różne takie rzeczy. I teraz tak, teraz e, powiem Wam e, o planach na moje urodzinki. E, Generalnie pewnie zrobimy jak, jakby taką małą imprezkę, e, wiecie, na kawkę, na ciasto u mnie w domu z rodziną. No takie rzeczy są zawsze. I później, później i jakby miałam jechać gdzieś z rodzicami, ale to jest taki niepewny plan, nie wiem, czy to dojdzie do skutku. A pewny plan jest taki, że po prostu zabieram e, moich znajomych na pizzę e, i, i będziemy sobie siedzieć i jeść i tak dalej. E, I tak, i to jest pewny plan. Także w tym filmiku zobaczycie, jak się ubieram, mówię Wam co i jak, e, maluję pewnie e, i będę robić paznokcie. Hm. Bo te mam od Sylwestra i mają już odrost y, spory, moim zdaniem. Nie podobają mi się w każdym razie. W sensie ogólnie kolor jest bardzo ładny, no tylko ten odrost mnie trochę już drażni. E, I stwierdziłam, że mm, Że po prostu je sobie zmienię, inny kolor pewnie. I co? Ja mam plan na dzisiaj taki, czyli na poniedziałek, żeby ogólnie ogarnąć yy, wszystko na te urodziny, sobie przyszykować, w co się ubieram, bo jest, jak, jak widzieliście, pokazywałam wam śnieżyca, w sensie <laughs> śnieżyca, była śnieżyca yy, w nocy i, i teraz jest zimniej. Yy, I mam totalny nieporządek w pokoju, dlatego że od tygodnia czekałam na ferie, żeby się do tego zabrać i nawet nie odkładałam niczego na miejsce. Na łóżku to mam tak rozwalone wszystko, <laughs> że aż się nie chce, więc muszę to posprzątać. Później sobie pogram w Minecrafta, bo słuchajcie, wróciłam do grania w Minecrafta od dwunastego roku życia. Co? Ostatni raz grałam w wieku dwunastu lat w Minecrafta i teraz wróciłam, gram z Michałem. I po prostu uwielbiam. Zapomniałam, jakie to jest fajne. I tak, czekam, aż mi włosy trochę wyschną, bo wyglądają, jakby chciały, a nie mogły. I sobie posprzątam i później się do Was odezwę, jeżeli będę miała coś ważnego. A może odezwę się już jutro, czyli we wtorek, w dniu moich urodzin. Nie wiem, zobaczymy. Się beze mnie. Jest moja mama, jest w ogóle wtorek rano.
Ja tylko...
I to jest mój pies i idziemy do paczkomatu po paczki odebrać spacerkiem, dlatego mam rękawiczki. I słuchajcie, mój pies w ogóle przytył, wiecie, jaka ona jest gruba przez zimę. Naprawdę, dlatego idzie z nami.
Dlatego idzie.
Łuka. A moja mama niesie paczki i w ogóle to, to moja mama niesie jakieś śmieszne paczki, ale ona nie wie, co to są za paczki, w sensie ja nie wiem, co to są za paczki, a ona nie chce mi powiedzieć, co to są za paczki, bo to wiecie, bo to pewnie jest dla mnie prezent po prostu.
Gadasz?
<laughs>
Cóż za domyślność.
Słuchajcie, moi drodzy, yy, będziemy robić, moja mama kupiła kopiec kreta i, i, i my go dawno nie jedliśmy, yy, ale yy, bardzo lubimy.
Tak, zrobiła.
I ja go zrobię, bo ja, ja mam talent tylko do y, gotowych ciast, bo normalnie mogłabym coś zepsuć, dlatego tam już widzicie wstawiony biszkopt, który przed chwilą robiłam. Później będziemy ubijać sobie śmietankę z płatkami czekoladowymi i kładli banany i to zasypiemy i będzie fajne ciasto. I, i później zacznę się przygotowywać, y, rozumiecie, kręcić włosy na wałek. <laughs> Kręcić włosy na wałek, chociaż...
Patrzcie, tutaj mamy już biszkopt, mamy banany, jeszcze tylko to i pokruszymy tamto i tutaj nasypiemy i już jest gotowe ciasto. Tada! Co nie łatwo.
Łatwo.
Łatwo. Nie musisz tak wyskrobywać tej miski, to po prostu obliżemy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Donia!
Mm.
No, myślałem, że już nie dasz rady.
Na raz, kochaniutcy.
Jak, jakie życzenie miałaś?
Nie mogę powiedzieć, bo się spełni. Tak. Będę sobie myła teraz twarz i zrobię sobie makijaż. Jest godzina piętnasta i boję się, że nie zdążę. A więc lecę.
Jestem y, prawie pomalowana już do końca i słuchajcie, dostałam kwiatka, w sensie prezent. Czy to nie jest najpiękniejszy kwiatek na świecie? Jeszcze jest różowy i ma taką różową, wiecie, y, nie, no wiecie o co chodzi. I on jest doniczkowy, więc on nie jest na chwilę, tylko on jest taki na stałe, że będę mogła go mieć na biurku, chyba go będę miała tam, y, o ile będzie mu pasować i, i, i właśnie będę go podlewać i przepiękny pierwszy prezencik. Nie będę wam oczywiście pokazywać wszystkich, ale tak szybko dostałam prezencik i teraz szybko idę się podmalować jeszcze. W sensie już jestem praktycznie pomalowana. Tam muszę tylko się prysnąć e, utrwalaczem i będzie dobrze. Mm, ale tu jest ciemno strasznie. Poczekajcie. Nie, tak. Tak, moi drodzy. Teraz lecę. I jestem ubrana i już ogólnie zrobiona. E, mam makijaż, mam takie kolczyczki. E, mam jakby włosy lekko pokręciłam je i dałam je w kitkę. Tak jest wygodniej. E, I będę miała kozaczki takie e, i płaszczyk. Tak, słuchajcie, dostałam już prezent od Michała, dostałam książkę i taki, taki jeden kraker do pleców. E, ale to jest głębsza historia, nie będę wam opowiadała o niej. Więc tak, moi drodzy, ja nie wiem, czy będę później dla was więcej nagrywać, więc może usłyszymy się dopiero, jak wrócę do domu. E, nie mam pojęcia, a więc ja teraz będę szła i, i tak, zamówimy pizzę. E, I to tyle, i nie mam nic wam więcej do dodania, więc może już pójdę. O, mam moje bransoletki jeszcze, no ale to tam wiadomo. A, i nie zdążyłam sobie zrobić nowych paznokci, mm, więc idę z, tak, z takimi. Trudno. I tak, to ja idę. Y, jesteśmy już po goścince rodzinnej. Y, przyszedł do mnie o, ten pan y, i oglądamy sobie y, ten serial. I zamówiliśmy sushi i teraz czekamy, aż przyjdzie. I, i to tyle. Chciałam wam po prostu zrobić taką aktualizację. Ale mam brudną kamerkę, yeah. Mamy sushi i będziemy jeść i będę liczyła kawałki i później wam powiem, ile zmieściłam w siebie. Nie, tato?
Ja też mam sushi i też wam powiem, ile w siebie zmieściłem.
Oj, ty to dużo.
Uuu.
No tak.
Tak.
Cześć Wam, przychodzę do Was z aktualizacją, ponieważ e, patrzę teraz na filmik, ogarniam go dla Was i widzę, że ani się nie pożegnałam, ani też trochę nie wytłumaczyłam, co się działo. E, a więc po tym jak poszłam e, do znajomych, no to zamówiliśmy sobie tam e, cztery duże pizze i jedna niestety została, e, ale tak i później, e, i później wróciliśmy e, do domu. A nie nagrywałam Wam nic, dlatego że totalnie o Was zapomniałam i jakby nie wiem, jak to się stało, wiecie, tak szybko zleciało, tu rozmowa, tu znajomi, tu coś i, mm, i tak wyszło. E, Ale wróciliśmy do domu i później jakoś e, e, na późny wieczór zamówiliśmy sobie sushi, wiecie, zanim też doszło, e, no to po prostu mm, e, zjedliśmy sobie e, i to tyle. I chciałabym się z Wami pożegnać. E, A więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do oglądania kolejnych. Tutaj macie mojego Instagrama i TikToka. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa.